Takiego podejrzanego, który się musi tłumaczyć, że nie jest krową. Także z góry taka osoba jest na pozycji straconej. Ponadto dzisiaj na rozprawie odwoławczej w tej sprawie przed Sądem Okręgowym sąd, proszę Państwa, wyłączył jawność. Czyli w kapturowym posiedzeniu sąd prowadzi jakieś rozprawy, w których stawką jest kara bezterminowego pozbawienia człowieka wolności i dzieje się to przy zupełnej, zupełnym zlekceważeniu międzynarodowych zobowiązań Polski określonych w, między, w Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Ale sędzia nie reaguje na te, na te argumenty, także no, jest to smutny obraz naszego społeczeństwa, naszego, naszej, tych, tych realiów, z którymi musimy się na co dzień borykać. Myślę, że najbardziej celowym dla nas wyjściem jest dążenie do zmiany tego stanu rzeczy, do zmiany ustroju sądów na taki, który będzie bardziej oddawał nasze podstawowe interesy. Dziękuję bardzo. Może jeszcze, może jeszcze?
Dzień dobry Państwu, nazywam się Kropisz Sławomir, jestem kandydatem na posła z Kongresu Nowej Prawicy. Weszłem dzisiaj właśnie na salę rozpraw, chcąc zebrać materiał do kampanii wyborczej. I co się okazało? Sędzia bez togi wyrzucił nas z sali. Pani prokurator bez togi po prostu nie przedstawiła się. Na wokandzie sądowej nie było nazwiska. Nie mamy pewności, czy ta pani jest reprezentantem prokuratury. To, co się dzieje w tej chwili w wymiarze niesprawiedliwości, mówię głośno, w wymiarze niesprawiedliwości zakrawa na kpinę. Nie jest w ogóle brane pod uwagę dobro człowieka, są jakieś układy i tych układów się broni. Dlaczego? Dlatego, że jeśli jedno ogniwo w tym układzie pęknie, to pęknie cały łańcuch. I zwracam się teraz do wszystkich ludzi dobrej woli, tym, którym leży dobro Polski i Polaków na sercu, w dniu dziewiątego października oddajcie głos przeciwko bandzie czworga, bo to ta banda czworga doprowadziła do tej ruiny, w jakiej w tej chwili jesteśmy. Naprawdę jest to ostatni dzwonek. Nie wiem, czy jeszcze przetrwamy, ale liczę, że tak. Dlatego proszę wszystkich o bardzo rozsądne głosowanie w dniu dziewiątego października. Nie może tak być, że człowiek jest skazywany dla własnego widzimisię tylko sądu na jakąś tam psychuszkę dożywotnio. Bo w końcu wszyscy zostaniemy wariatami. Już rząd określił, że kibice są y, jakimiś tam przestępcami, bandytami. Tych kibiców wytworzył rząd. I tych kibiców wytworzył rząd po to, żeby ukrywać wszystkie machloje.
Brak y, jakiejkolwiek dobrej woli ze strony rządu w sprawie, y, w stronę obywateli właśnie skupia się na tym, że ta korupcja i ta arogancja sędziów, prokuratorów kwitnie. Byłem świadkiem, co mam potwierdzone na zdjęciach, jak zostali wynoszeni członkowie stowarzyszenia, a także z Konfederacji Godność i Praworządność z sali. Jest to kpina. Jest to kpina, bo mamy prawo wiedzieć, co się w tym kraju dzieje. To, że nie wiemy, to jest tylko i wyłącznie dlatego, że są jakieś układy, układziki, jakieś inne po prostu zbożne cele reprezentowane, a nie reprezentowany jest obywatel, który powinien być godnie reprezentowany. To jest jego Polska, na tą Polskę pracuje, tutaj płaci podatki i tu się domaga sędziów, prokuratorów uczciwych. I tak powinno być, a nie to, co się teraz dzieje. Pan Tusk jeździ po kraju, ludzie płaczą, a on mówi, co ja mogę zrobić? Proszę pana, panie Donaldzie, poddać się, po prostu się poddać. Jeśli ma pan chociaż trochę godności i ambicji, niech się pan podda. Jeśli będzie pan w Katowicach, ja przyjdę na pana spotkanie i ja panu powiem to, co mówię dzisiaj, bo to, co pan wyrabia i wyrabia pański rząd, to jest poniżej krytyki. My się z tym nie zgadzamy. Jesteśmy podatnikami, chcemy mieć wolne słowo i chcemy żyć w praworządnym kraju, nie przestępczym kraju. Polska w tej chwili jest państwem przestępczym. Dziękuję państwu serdecznie.
Powiedz jeszcze, że...
Oddaję głos pan...
Ale nie, nie, ja nie będę mówił. Powiedz tylko tak jeszcze, że tylko